Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić bez żadnego powodu do działania? Patrzysz w sufit, a wewnątrz pustka. Nie brakuje ci marzeń, nie brakuje ci ambicji, ale czegoś jednak brakuje. Jakiejś iskry, czegoś, co popchnie cię do przodu. Jeśli znasz ten stan, nie jesteś sam. Dziś opowiemy ci, jak poradzić sobie z tym wewnętrznym wypaleniem i co najważniejsze, jak działać wtedy, gdy nie ma już żadnej motywacji. Stoicy nie czekali na wenę, nie liczyli na idealny moment, działali mimo wszystko. Dziś poznasz siedem lekcji stoicyzmu, które nauczą cię, jak wrócić na drogę samodzielności, odzyskać siłę wewnętrzną i przestać być więźniem swoich emocji. To nie są abstrakcyjne teorie, to konkretne narzędzia. Zaczynamy. Lekcja pierwsza. Dyscyplina jest fundamentem. W wielkim teatrze życia to czyny, a nie słowa, budują naszą tożsamość. Gdy płomień motywacji gaśnie, tylko dyscyplina pozostaje naszym światłem. Dla stoików była ona jak latarnia morska, stała i niezłomna. Marek Aureliusz powtarzał, że prawdziwa wolność to nie brak ograniczeń, ale panowanie nad sobą. Dyscyplina nie jest czymś zewnętrznym. To wewnętrzna decyzja, by postępować rozumnie, a nie impulsywnie. Seneka pisał: dla żeglarza, który nie zna celu podróży, żaden wiatr nie będzie sprzyjający. To wezwanie, by obrać kurs i nie zbaczać z niego pod wpływem kaprysu. Samodyscyplina to nie tyrania. To przewodnik, który pomaga nam skupić się na tym, co ważne. To umiejętność kierowania swoimi pragnieniami, lękami i słabościami. Gdy ją rozwijamy, zaczynamy działać nie z przymusu, lecz z głębokiego przekonania. Codzienna praktyka dyscypliny to nieustanny powrót do tego, co słuszne. Zacznij każdy dzień od refleksji nad swoimi wartościami. Ustal cele, które są z nimi zgodne i testuj swoją siłę woli, choćby w małych gestach. Stoicka droga jest trudna, pełna przeszkód, ale to właśnie w niej rodzi się wewnętrzna siła.
Seneka wiedział, że upadki są nieuniknione, ale każda porażka to szansa, by powstać silniejszym. Dlatego samodyscyplina nie jest jedynie strategią produktywności. To duchowa praktyka, wybór życia w harmonii z naturą i rozumem. Świadomość tego, co możemy kontrolować, a co leży poza naszym wpływem, daje nam jasność i spokój. Myśli, reakcje, decyzje to nasza przestrzeń wolności i to w niej musimy działać z rozwagą. Samoobserwacja jest tutaj kluczowa. Zapisuj swoje działania, analizuj emocje, które nimi kierują i trenuj umiejętność panowania nad sobą, na przykład przez dobrowolne stawianie się w sytuacjach dyskomfortu. Zimne prysznice, wysiłek fizyczny, ograniczenia – to wszystko wzmacnia ducha. Zdefiniuj swoje cele i priorytety. Rozbij je na kroki. Monitoruj swoje postępy i modyfikuj plan, gdy to konieczne. Ćwicz cierpliwość i determinację. Stoicy uczyli, że wytrwałość, nawet gdy brakuje efektów, to najważniejsza forma siły. Dyscyplina oznacza wybór, by żyć zgodnie ze swoimi wartościami. To zdolność do wytrwałości, panowania nad emocjami i działania z intencją. Trenując ją każdego dnia, przygotowujesz się na życie pełne wyzwań, ale też spełnienia. Lekcja druga. Przestań odkładać. Zacznij działać. Odkładanie spraw na później, zwlekanie, leniwe kręcenie się w miejscu. Znasz to? To nie tylko strata czasu, to zdrada samego siebie. Prokrastynacja nie polega na braku chęci. Chodzi raczej o brak wewnętrznego ognia. Stoicy doskonale to rozumieli i wiedzieli, jak się z tym mierzyć. Ich odpowiedź była prosta. Prawdziwa moc leży w teraźniejszości. Nie w przyszłości, nie w planach, nie w złudnej, idealnej chwili. Dla Seneki każda chwila była bezcenna, a każda minuta zmarnowana to kradzież od własnego życia. Przypominał, że śmierć nie czeka, a odkładanie dobrych uczynków to najgorszy rodzaj głupoty. Epiktet uczył, że jesteśmy kowalami własnego losu i że nasza siła nie polega na tym, co czujemy, ale na tym, co robimy.
By przezwyciężyć lenistwo, musimy zaprzyjaźnić się z dyskomfortem, zrobić to, co trzeba, nawet gdy się nie chce. Wtedy właśnie wzrastamy. Prostota jest kluczem. Działaj z intencją. Działaj natychmiast. Nie czekaj, aż przyjdzie motywacja. Działanie samo ją wzbudzi. Zacznij od uporządkowania swojego dnia. Planuj świadomie, eliminuj rozpraszacze. Nie pozwól, by życie przeciekało ci przez palce. Nie ma nic bardziej wartościowego niż czas. I nie ma większej szkody niż pozwolić mu się marnować. Codzienne, nawet najmniejsze działanie, wykonywane z rozumem i celem, przybliża cię do życia mądrego i szlachetnego. Tego właśnie chcieli stoicy. I to możesz osiągnąć także ty. Lekcja trzecia. Nawyki, które tworzą twoje życie, zwyczaje. Powtarzalne działania, małe gesty, które z pozoru nic nie znaczą. A jednak to one, nie wielkie deklaracje, budują twoje życie. Stoicy wiedzieli, że dobre nawyki to jak nici, z których szyjemy swój charakter. Każde powtórzenie to kolejny ścieg, bliżej doskonałości. Co uważali za dobre nawyki? Uważność, wdzięczność, uprzejmość, cierpliwość, uczciwość, skromność, poszukiwanie wiedzy. Oto praktyki, które formują silnego człowieka, nie tylko intelektualnie, ale duchowo. Marek Aureliusz powtarzał, że doskonałość nie jest jednorazowym aktem, lecz przyzwyczajeniem. Każdy dzień to okazja, by ćwiczyć się w cnotach, by wstawać z intencją, działać świadomie, uczyć się, medytować, dbać o ciało i umysł. Epiktet mówił, nie chodzi o to, by być doskonałym, lecz by stawać się lepszym. Powtarzanie dobrych zachowań to droga, nie cel. I to właśnie na tej drodze odnajdujemy spokój i sens. Seneka, zawsze wierny wartości czasu, ostrzegał: nie oddawaj swojego życia na drobne, nie pozwól, by chwile przeciekały bez śladu. Wzmacniaj siebie, ćwicząc wytrwałość w małych rzeczach, a wielkie przyjdą same. Dobre nawyki to nie puste rytuały, to codzienna praktyka bycia lepszym. I choć wymaga wysiłku, przynosi coś o wiele większego – charakter, a z nim wolność, radość i sens. Lekcja Czwarta. Trudności to nie przeszkody, to szanse. Życie nie jest prostym marszem po równym terenie. To raczej surowa wędrówka przez góry i doliny, pełna niewygód, zakrętów i niespodziewanych burz. Ale stoicy nie bali się tego krajobrazu. Wręcz przeciwnie, widzieli w nim nauczyciela. Epiktet, który urodził się jako niewolnik, nie pozwolił, by ograniczenia zdefiniowały jego życie. W trudzie i bólu odkrył wewnętrzną wolność. Jego przesłanie było proste. Nie możesz zawsze kontrolować tego, co ci się przydarza, ale zawsze możesz kontrolować to, jak na to reagujesz. Trudności są jak surowy nauczyciel, wymagający, ale sprawiedliwy. To, co boli, może nas wzmocnić, a każda przeciwność losu kryje w sobie ziarno przyszłego wzrostu, jeśli tylko mamy odwagę sięgnąć po nie. Zamiast uciekać od problemów, przyjmij je jak wyzwania. Czy to problemy rodzinne, zawodowe czy osobiste, każde z nich może uczynić cię mądrzejszym, silniejszym i bardziej wyrozumiałym. Nie szukaj w nich klątwy, znajdź dar. Marek Aureliusz pisał, że przeszkoda na drodze staje się drogą. To nie wydarzenia nas kształtują, ale nasze odpowiedzi na nie. Trudności mogą być początkiem twojego największego zwycięstwa. Wybór zawsze należy do ciebie. Lekcja pięta. Zacznij od najmniejszego kroku. Czasem cel wydaje się tak odległy, że paraliżuje. Chcesz zmienić życie, osiągnąć coś wielkiego, naprawić to, co cię boli, ale nie wiesz, od czego zacząć. Stoicy znali odpowiedź. Zacznij od najmniejszego możliwego kroku. Zenon z Kition, ojciec stoicyzmu, nie zaczął swojej drogi od wielkich planów. Wszystko zaczęło się od jednego spaceru do księgarni. Tam natrafił na teksty Sokratesa. I to był moment, który zmienił wszystko. Mały krok, wielki początek. Mały krok nie oznacza małego znaczenia, wręcz przeciwnie. To często najważniejszy gest, bo wytrąca nas z bezruchu. Jeden telefon, jedna minuta ćwiczeń, jedna odmowa pokusy. To są cegły, z których budujesz swoją przyszłość. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że widzisz najbliższy metr.
A potem kolejny i jeszcze jeden. To właśnie dzięki małym decyzjom rodzi się wielka zmiana. Zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić teraz, nie jutro, nie później, teraz i zrób to. Nawet jeśli to coś drobnego, właśnie to rozpocznie lawinę. Stoicy uczyli, że nie rozmiar działania ma znaczenie, ale jego sens i konsekwencja. Dlatego nie bój się zaczynać od małego, bo mały krok może być wielkim krokiem ku odwadze, dojrzałości i spełnieniu. Lekcja szósta. Odnajdź swój cel poprzez cnotę. Jaki jest sens życia? To pytanie, które nie opuszcza człowieka od tysięcy lat. Dla stoików odpowiedź była jasna. Sens rodzi się z życia opartego na cnocie. Spójrzmy na Marka Aureliusza, cesarz, który w samym sercu chaosu, pośród politycznych wojen, zdrad i niepewności, pozostał wierny sobie. Nie dążył do poklasku, nie szukał wygód. Jego przewodnikiem była uczciwość, sprawiedliwość i opanowanie. Cnota nie jest modą, nie jest reakcją na zewnętrzne oczekiwania. To wewnętrzny kompas, to życie w zgodzie z rozumem i naturą. Gdy pytasz siebie, co powinieneś robić, odpowiedź powinna wypływać z twoich najgłębszych wartości, nie z chwilowych zachcianek. Cnotliwe życie daje siłę, nie tę opartą na kontroli nad innymi, ale na harmonii z samym sobą. I właśnie ta harmonia rodzi sens. Bo gdy działasz w zgodzie z tym, w co wierzysz, nawet najcięższa droga nabiera znaczenia. Stoicy wyróżniali cztery główne cnoty: mądrość, odwagę, sprawiedliwość i umiar. Gdy twoje cele są z nimi zgodne, zyskujesz coś, czego nie da ci żadna nagroda. Głębokie poczucie, że twoje życie ma wartość. Codzienna praca nad sobą, refleksja, pisanie dziennika, analiza decyzji to nie są puste rytuały. To sposób na to, by wzmocnić swój charakter i stać się kimś, komu można zaufać, również samemu sobie. Lekcja siódma. Uprość swoje życie. Odnajdziesz spokój w świecie pełnym hałasu, presji i nieustannego pędu. Prostota może wydawać się luksusem, ale dla stoików była koniecznością, bo to właśnie prostota pozwala usłyszeć samego siebie.
Uproszczenie nie oznacza rezygnacji z jakości, oznacza rezygnację z nadmiaru, z rzeczy, które cię rozpraszają, odbierają czas, wysysają energię. Uporządkuj swoje otoczenie, dom, biurko, telefon. Uporządkuj swój dzień, ogranicz media, zaplanuj czas, wyeliminuj to, co zbędne. Prostota to nie tylko kwestia przestrzeni, ale też ducha. Przestań gromadzić, zacznij doświadczać. Przestań się spieszyć, zacznij żyć uważnie. Zamiast mnożyć bodźce, pogłębiaj relacje. Zamiast szukać ciągłych wrażeń, naucz się wdzięczności za to, co już masz. Marek Aureliusz, mimo że miał wszystko, czego można zapragnąć, władzę, bogactwo, służbę, celowo wybierał życie pełne umiaru, bo wiedział, że wewnętrzny pokój nie bierze się z posiadania, ale z jasności. A jasność przychodzi wtedy, gdy wiesz, co naprawdę się liczy. Uproszczenie to nie wyrzeczenie, to powrót do istoty rzeczy. To skupienie się na tym, co naprawdę wspiera twoje wartości, twoje działania i twoje szczęście. Podsumowanie. Jak zmobilizować się do działania? Te siedem lekcji nie są tylko teorią, to mapa. Mapa prowadząca do życia, które ma sens, kierunek i głębię. Dyscyplina, pokonanie prokrastynacji, dobre nawyki, transformacja trudności, małe kroki, cnota i prostota. Oto kamienie milowe na ścieżce stoika. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy. Nie szukaj idealnych warunków. Działaj tu i teraz z tym, co masz, tam, gdzie jesteś. I pamiętaj, to ty jesteś kapitanem swojego statku. Każdy dzień to okazja, by być bardziej sobą, by działać z intencją, by stawać się lepszym człowiekiem. I jeśli tylko te lekcje znajdą w tobie odrobinę przestrzeni, będą jak światło, które poprowadzi cię w najciemniejszych chwilach. Jeśli ten przekaz trafił do ciebie, zostaw ślad, polub film, skomentuj, podziel się nim z kimś, kto też potrzebuje tej siły. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz, dołącz, bo kolejne lekcje stoików już czekają. Pozostań wytrwały, żyj z sensem i działaj, nawet jeśli dziś masz tylko mały krok do zrobienia.